Cześć rybki, witam Was w tarocie na luty 2026. Zobaczmy, co się wydarzy w lutym, jakie będą niespodzianki, na co uważać, jakie rady, no i oczywiście, co się wydarzy w pracy i w miłości. Zacznijmy od tematu przewodniego miesiąca. Głupiec, nowy początek, nowa relacja, nowa znajomość, nowa praca, nowa oferta, nowa propozycja. Dla niektórych jakiś wyjazd, podróż szykuje się w lutym. No, inni mogą zaczynać coś od nowa, jakiś biznes, jakieś przedsięwzięcie, jakiś projekt. No, niektórzy mogą w lutym zajść w ciążę, więc uważajcie. Ale ogólnie głupiec mówi o jakimś nowym początku, o nowym cyklu, nowym takim okresie dla Was, tak? Dobrym, pozytywnym, że coś rozpoczynacie od nowa. Także nowe stanowisko, może ktoś będzie awansował i w lutym rozpoczyna, więc gdzieś tutaj takie bardzo pozytywne aspekty, ruch do przodu w ogóle się pokazuje, że ktoś może stał już od jakiegoś czasu w miejscu i teraz jakby pójdzie do przodu. Zobaczmy, co się wydarzy w tym miesiącu. Dziewiątka monet. Będziecie stawiać na siebie. Dziewiątka monet może sugerować rozwój, rozwijanie się, czyli jakieś kursy, szkolenia, dokształcanie, ale może sugerować, że no, będziecie zaczynać na przykład jakieś kwestie dotyczące biznesu, kosmetologii, może jakieś otwierać ktoś będzie swój zakład fryzjerski, albo może biznes na przykład z ciuchami, więc też tak może być. W każdym bądź razie dziewiątka monet to jest karta dobrobytu. I ona mówi o tym, że no, nie będziecie żałować jakichś decyzji swoich, że będzie Wam dobrze, że będziecie odczuwać to, że macie taki dobrobyt, że jest dobrze, nie powinno Wam brakować pieniędzy w lutym. W ogóle, tak jak mówię, otwieracie się na coś nowego i tu albo nowa relacja, albo po prostu nowa praca, nowy biznes. W każdym bądź razie dziewiątka monet to jest energia, która mówi, że twardo stajecie w tym miesiącu na nogach i będziecie no, liczyć się przede wszystkim ze swoim zdaniem, z tym, co Wy chcecie. Wasze potrzeby będą na pierwszym miejscu. Zobaczmy, na co powinniście zwrócić uwagę. Kapłanka. Zwróćcie uwagę na to, żeby się nie zamykać. Właśnie, na to, co chcecie się, na to, na co chcecie się otworzyć. To może być trochę ryzykowne, powiem szczerze. To, co myślicie, to na przykład o jakimś biznesie, przedsięwzięciu może troszeczkę wiązać się z ryzykiem, stąd mogą się wiązać jakieś obawy z tym wszystkim, ale jesteście bardzo pewni siebie, bardzo zdecydowani i no, uważam, że trzeba spróbować, tak? Natomiast kapłanka to jest taka energia, która no, jest Bardzo spokojna. To jest też kwestia tego, żebyście zwrócili uwagę na swoją intuicję, co ona Wam podpowiada, bo ona zawsze Wam dobrze mówi. Więc wsłuchajcie się, jeśli na przykład nie jesteście do końca przekonani, czy się otwierać na coś nowego. Natomiast kapłanka może sugerować właśnie takie trochę stanie w miejscu, że możecie zbyt długo się zastanawiać nad jakimś przedsięwzięciem, więc na to zwróćcie uwagę. Ale zwróćcie też uwagę, no tu mi się też pokazuje kwestia właśnie ciąży po raz kolejny, więc też uważajcie na takie sytuacje. Natomiast, zwłaszcza jeśli nie chcecie, by się rodzina powiększyła. Natomiast kapłanka może sugerować tutaj też, żebyście zwrócili uwagę, no może też na relacje z partnerem, z tego względu, że może się pojawić jakaś osoba wokół partnera głównie. Tutaj kapłanka jest kobietą jednak, więc tutaj będzie to dotyczyć pań, żeby zwrócić uwagę na partnera. Natomiast kapłanka może też mówić o tym, żeby zwrócić uwagę na jakieś szkolenie, dokształcenie się z czegoś, jakiś kurs może, ale może mówić po prostu o kobietach w waszym życiu. To może być matka, siostra, to jakaś przyjaciółka, jakiś doradca po prostu, psycholog, tak? Więc na tę osobę też zwróćcie uwagę, bo oni mogą wam tutaj, one, przede wszystkim kobiety, dobrze doradzać, więc warto zwrócić uwagę. No może na ich pomysły, one też dużo wiedzą, więc to też może być jakaś taka kwestia. Może wiedzą więcej niż myślicie, o tak bym powiedziała też. Zobaczmy niespodzianki. Szóstka mieczy niespodzianką może oznaczać jakąś podróż, wyjazd, może mówić o jakiejś przeprowadzce, może faktycznie głupiec oznacza nowe życie, tak? Czyli może ktoś z Was właśnie będzie rozpoczynał, może kupiliście nowe mieszkanie, nowy dom, no, nową działkę i będziecie gdzieś tam coś działać w tym temacie, więc jest to dla Was jakieś takie nowe, no ale może wiązać się właśnie z jakimś dojazdem, z przeprowadzką, więc to może być niespodzianka. Może po prostu jakaś okazja się trafia w lutym i faktycznie coś kupujecie, jakąś ruchomość, nieruchomość i to może być też niespodzianka, że po prostu z tym się będzie wiązało jakiś dystans, jakaś bardziej odległość właśnie, wyjazd, podróż, przemieszczanie się. Ale w ogóle niespodzianką może być jakaś zmiana, coś tutaj się zmienia w lutym, albo wasze podejście do pewnych spraw, albo partnerki, albo kogoś w rodzinie, może w pracy. No więc tutaj jakieś zmiany się szykują, one będą pozytywne. Niektórzy z Was mogą właśnie po raz kolejny, to się pokazuje, że to jest bardzo dobre, rozpoczynać coś od nowa. Jeżeli ktoś ma czegoś już dość, to powinien to zostawić za sobą i rozpocząć coś nowego, bo tutaj w tej szóstce mieczy zostawia się to, co już po prostu nam nie odpowiada, nie pasuje i idziemy, wpłyniemy w sumie w nową rzeczywistość, w nowy świat, można powiedzieć, rozpoczynamy coś nowego, więc to jest niespodzianka, czyli ten głupiec jest bardzo dobrą energią dla Was. Zobaczmy ostrzeżenia, czyli na co, na kogo uważać. Znowu nam się pokazuje stanie w miejscu, na to uważać, to co przy kapłance mówiłam. Rycerz monet, bardzo spokojny rycerz. Można w ogóle uważać na kogoś z żywiołu ziemi, byk, koziorożec, panna, ale tutaj może chodzić właśnie o to, że możecie stanąć w miejscu, że możecie przestać iść do przodu, tak? Bo głupiec to jest jednak jakiś początek, czasem wiążący się z ryzykiem. No, rycerz monet raczej nie podejmuje ryzyka, on go raczej stara się uniknąć, stąd plany, strategie, więc tutaj w ogóle ostrzeżenie takie, może właśnie przed planowaniem, przed tym wszystkim, bo głupiec to jest coś takiego przychodzące znienacka, tutaj tak patrząc na tę energię i mam wrażenie, że karty Was ostrzegają raz przed osobą, która może Was w jakiś sposób próbować zatrzymać, przystopować, a z drugiej strony no, karty Was mogą ostrzegać właśnie przed tym staniem w miejscu, zbyt długim oglądaniem się, przyglądaniem się jakimś sytuacjom, jakimś rzeczom. Może tu trzeba działać po prostu spontanicznie, łapać chwilę, łapać okazję, łapać możliwość. Zobaczmy radę. No, cesarzowa, pięknie. Cesarzowa może mówić o matce, siostrze, przyjaciółce, które Wam będą bardzo mocno sprzyjać. Może ich warto pytać o zdanie, to co też już tu mówiłam, na co zwrócić uwagę. Natomiast cesarzowa to też karta dobrobytu. Więc jeżeli myślicie o tym, żeby otworzyć własną działalność w lutym i trochę się boicie, no to ja bym tutaj zachęcała, patrząc na tę energię. Zobaczymy, zaraz to się jeszcze pokaże w pracy. Natomiast no, cesarzowa mówi właśnie, to jest karta dobrobytu, ona mówi o własnej działalności, o własnej przedsiębiorstwie. No więc może tutaj faktycznie warto zaryzykować, nie bać się, macie wsparcie, pomoc innych, którzy się na tym znają, pomogą. Głównie kobiety będą sprzyjać w tym miesiącu. Natomiast w ogóle cesarzowa może mówić też o takim spojrzeniu na pewne sprawy w sposób rodzinny, więc tutaj też kolejny raz ciąża mi się pokazuje. No może dla niektórych faktycznie ciąża jest bardzo dobrym rozwiązaniem, tak bym powiedziała, bo kolejny raz mi się pokazuje tutaj taka energia i jeszcze w radzie. Tak jakby jeżeli wahacie się, zastanawiacie się nad powiększeniem rodziny, no to uważam, że luty będzie dobrym miesiącem, żeby spróbować, żeby rozpocząć właśnie to, bo no, macie trochę kart, które mówią o tym, że wasze zdanie się liczy, że to wy możecie coś tu osiągnąć, tak? Że zmiany są dobre, że nowy początek czegoś, więc no Jak najbardziej jest to też taka pozytywna energia do tego. W ogóle cesarzowa to też energia, która radzi Wam właśnie myśleć o sobie, tak jak mówiłam tutaj, o swoich sprawach, o swoich, tym, co chcecie osiągnąć, planach, zamiarach. Jak najbardziej to się wszystko powinno realizować w lutym. Zobaczmy, jak praca. No tak. Byłam ciekawa tej pracy u Was, z tego względu, że tak jak powiedziałam, własna działalność tu mi się pokazuje, żebyście się nie bali. I Król Mieczy może mówić o jakichś sankcjach, w sensie sankcjach, dowiadywaniu się w urzędach, podpisywaniu jakichś umów, kontraktów, właśnie jakiejś papierologii, decyzji takiej analitycznej, przemyślanej, stricte powiedziałabym intelektualnej, a nie kierującej się emocjami. No i ta czwórka buław przy tym wszystkim, która mówi o poczuciu bezpieczeństwa i stabilizacji, więc super. Też bardzo dobre karty, które mówią bardzo dobrze Wam o tej własnej działalności, o pracy. W ogóle tutaj macie wsparcie. Jeśli nie myślicie o własnej działalności, to i pracujecie gdzieś w jakiejś firmie, no to tu się pokazywać może szef, który daje poczucie bezpieczeństwa, stabilizację, praca. Niektórzy z Was mogą pracować w jakichś urzędach, w jakichś instytucjach, w mundurze, ale to się pokazuje bardzo stabilnie, że ta Wasza praca jest stabilna, że tutaj nie musicie się o nic martwić, że macie jakieś umowy, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik, więc bardzo dobra energie się mi pokazują. Może być tak, że ktoś będzie rozmawiał z szefem na temat jakiejś umowy właśnie o pracę, może przedłużeniu, może po prostu lepszych warunkach pracy, no i też powinno się tutaj udać. Oczywiście wszystko będzie przeanalizowane, ale myślę, że macie dar ogromny, żeby przekonać szefa do tego, co chcecie osiągnąć tutaj. Więc jak najbardziej tu się pokazują takie kwestie. W ogóle podejmowanie decyzji w sposób bardzo mądry, inteligentny w tym miesiącu i przede wszystkim z dobrem dla Was, więc tutaj o pracę bym się nie martwiła. Mogą być załatwienia urzędowe również, ale dające taką stabilizację, poczucie bezpieczeństwa, więc będzie to pozytywnie wpływać na wasze zarobki, na pracę, na wasze poczucie po prostu może właśnie poczucie większej wartości też, więc gdzieś tutaj bardzo pozytywne aspekty. Jeśli ktoś szuka pracy, no to może być jakaś rozmowa kwalifikacyjna, ta rozmowa może być właśnie w urzędach jakichś, jak wspomniałam, ale będzie dawała poczucie stabilizacji, więc widzę, że będziecie chcieli bardzo mocno, no i będziecie się mocno starać o to, żeby zdobyć tą pracę, ale ta praca będzie bardzo dobra dla Was, więc jakakolwiek oferta dla Was pojawi się w lutym, głównie dotycząca jakichś urzędów, no to powiedziałabym, że ona będzie dawała stabilizację, poczucie bezpieczeństwa. Faktycznie niektórzy z Was mogą zakotwiczyć w tej pracy, czyli może udać się zdobyć tą pracę, bo pokazuje się rozmowa i to poczucie bezpieczeństwa, stabilizacja, więc jak najbardziej no, możecie się spodziewać, że dostaniecie tą pracę, jak pójdziecie na rozmowę. Relacje.
Dwójka monet i dziewiątka kielichów. W relacjach mogą się pojawić kwestie dotyczące jakichś wyborów, jakichś opcji, czyli jakaś druga osoba może się pojawić, bo oczywiście też powiedziałam to przy kapłance, że tu może być jakaś kobieta. Natomiast, znaczy kapłanka jest ukrytą kobietą, tak? Więc tu może być jakaś kwestia pojawienia się jakiejś kobiety głównie, czyli to dla panów. Natomiast głupiec również może oznaczać romans, flirt, więc gdzieś tu się w jakiejś relacji to pojawia, ale to jest tak jakby pokazane, że Was to zadowala, Wy jesteście szczęśliwi z tego powodu, więc i z powodu tego, że jesteście w związku, i z powodu tego, że macie romans. Ja bym powiedziała, że tutaj może to kwitnąć i nawet nie będziecie chcieli wybierać. Nie będziecie chcieli wybierać między tymi dwoma osobami i no i widzę, że tutaj jesteście zadowoleni z tego, po prostu. Także tutaj nie ma zakończenia jakiegoś romansu. Tutaj się pokazał nam początek i no i tutaj takie balansowanie między jednym a drugim, które daje takie spełnienie jakiegoś marzenia, poczucie bezpieczeństwa nawet bym powiedziała, taki relaks. Choć może nie powinnam tego mówić, no ale tak mi karty pokazują, że ktoś będzie zadowolony z tego po prostu podwójnego życia. Natomiast jeśli nie macie takiej sytuacji, no to pokazuje się jakieś opcje, jakieś wybory, ale też tutaj tak jakby nie będziecie chcieli wybierać, tylko będziecie chcieli tak zrobić, żeby po prostu wszyscy w koło byli zadowoleni, no i oczywiście wy. Tu nie chodzi o to, żeby coś tracić na jakichś wyborach, więc na pewno nie będziecie podejmować jakichś drastycznych decyzji, tu mówiłam o jakimś ryzyku, ale nie w kwestiach osobistych, raczej tutaj tak na spokojnie, bo tu się mi pokazuje, że będziecie realizować jakieś marzenie, czyli tak jakby może dostaniecie coś dodatkowo, może po prostu będzie jakaś możliwość, jakaś opcja w realizacji siebie na przykład, czy swojej relacji. W każdym razie tu jest jakieś spełnienie marzeń, poczucie bezpieczeństwa, taki relaks, może razem gdzieś sobie będziecie spędzać czas, może właśnie będziecie się zastanawiać nad jakimś wyjazdem gdzieś i dwa miejsca będziecie mieć lub więcej no będziecie brać pod uwagę, tak? Więc gdzieś tutaj jest taka realizacja marzeń, cieszenie się z tego, co jest. Dziewiątka kielichów to jest karta szczęścia, karta cieszenia się z tego, co po prostu mamy. Więc no, ja bym powiedziała, dobrobyt się mi tu pokazał w kilku kartach i mam wrażenie, że tutaj w relacjach też będzie wszystko pozytywnie i dobrze. Będziecie po prostu z tego zadowoleni, z tego, co macie, bo wiadomo, że co dla jednego jest szczęściem, dla drugiego niekoniecznie. Natomiast mi się pokazuje, że będziecie zadowoleni, bo uda się może dojść do kompromisu, dojść do jakiejś równowagi na przykład między jakimiś kwestiami, które by podlegały jakimś wyborom, tak? Więc tutaj tak jakby też dogadanie się na przykład z partnerem w jakichś kwestiach, w jakichś sprawach. W każdym bądź razie tutaj jest zadowolenie i szczęście pokazane. Natomiast jeśli jesteście singlami, jest szansa na poznanie kogoś, Jest szansa na to, żeby poznać nawet kilka osób, żeby coś się na nowo zaczęło, żeby się kimś zauroczyć, no żeby relacje mogły pójść też do przodu, bym powiedziała, bo tutaj ta dziewiątka kielichów, ona jest jednak spełnieniem marzeń, planów. Więc jeśli komuś marzy się jakaś relacja, to jak najbardziej one się tutaj pojawiają, nawet nie jedna, także tu może być jakaś konkurencja nawet, jeśli chodzi o poznanie kogoś, może być więcej osób, no będziecie sami się zastanawiać, z kim spędzić czas, to może być problem, że nie będziecie wiedzieli, bo będziecie chcieli spędzać z każdą z tych osób, które poznacie, bo one mogą być po prostu fajne i mogą Wam odpowiadać fizycznie i mentalnie, także naprawdę bardzo fajne czytanie. Pozdrawiam, cześć!